Dzień dobry, moi drodzy, witamy w kolejnym odcinku z serii DyingLight. Moi drodzy, jak pamiętacie, w poprzednim odcinku zaczęliśmy podróż w świecie zombie.
Jak ci idzie? Włączyłeś światła?
No.
Już prawie, daj mi chwilę.
A! Musiałem oczywiście spaść. W świecie zombie, jak powiedziałem, i co? Idziemy odebrać telefon od Gierek, który coś od nas chce. Idziemy, żeby nikt nas nie wykrył, na samą górę, na dachu. Świetnie. O, wzrost poziomu silności. <laughs> Nieważne, dobra.
To Crane.
Raportuj.
Spotkałem się z lekarzem, to naukowiec. Przygotowali mu laboratorium w ciężarówce, pracuje nad lekiem na wirusa. Nazywa się Zir. Halo? Słyszycie mnie?
Zrozumiano. Masz nowy cel drugorzędny. Utrzymaj przykrywkę i postaraj się zabezpieczyć jego badania. Potwierdź.
Skradziony plik nadal ma najwyższy priorytet, prawda?
Zgadza się. Prawdopodobieństwo, że samotny badacz pracujący w ciężarówce mógł odkryć coś ważnego, jest znikome. Ale chcemy zobaczyć jego wyniki. Na wypadek, gdybyśmy się mylili.
Jade, załatwione.
Dobrze. Musimy przygotować więcej takich miejsc. Mamy ich sporo upatrzonych na przyszłe schronienia. Spike zaznaczy je później na twojej mapie. I Crane. Dziękuję. Oddaję głos Spike'owi.
Teraz musisz wrócić do głównego zadania i uzbroić kolejną pułapkę. Niedaleko masz następny samochód.
Jasne.
To ja mam, widzę, uzbrać samochody teraz? Non stop? Samochody, samochody? Oho, w fajnym miejscu jest ten, ale dobra, moi drodzy, przy okazji mamy kolejne punkty umiejętności w zwinność. Jest to unik. Weźmy sobie unik. Szczegóły. Szczegóły, szczegóły. A, spacja i po prostu w którymś tam ten momencie. Ogłuszenie. O, fajnie, ciekawie, ciekawie. Dobra, a widzę, że tu jest ich dużo.
Na ulicy roi się od zarażonych.
I co ty na to? Zejdź z ulicy. Staraj się iść po dachach, tam cię nie dorwą.
Otaczają samochód, Spike.
Masz chyba jeszcze petardy, co? To rzuć parę w tłum. Łatwo rozproszyć uwagę tych martwych gnojków.
Tylko tak mówisz? Łapta. Pyk, pyk. Elo!
Spike, skończyłem z samochodem.
Trzymaj tak dalej, a może ci się nawet udać. Niedaleko masz kolejną pułapkę. I może już sam wiesz, ale nie daj się dopaść na otwartym polu.
O!
Spike, te dziwadła są wszędzie. Jak uruchomić pułapkę, jeśli będzie potrzebna?
Nie da się, mówiłem ci. One są tylko na nocną misję.
Ui.
Szlag by to.
Będą, skaczemy sobie, zbieramy punkty zwinności. Plastik, sznurek. O, gościu, chyba tobie się już nie przyda sznurek. Byłem blisko, byłem blisko i by było po mnie. Ui, oj. Ała, moja noga. Aha. Patrz to! Ma za swoje. A co tu jest? Dobra, czyli trzeba się wspiąć. Ała, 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 zabolało.
Imponujące ustrojstwo.
3 razy jaśniejsza niż zwykła latarnia uliczna. Nieźle opala zarażonych.
Hehe. Oho, dobra, otwieranie zamków, moi drodzy. To jest zawsze ciekawe w takich grach. Otwieranie zameczków. O, wiem gdzie, wiem gdzie, wiem gdzie, wiem gdzie. Mam to! Za pierwszym. Mamy zwykła rurka, która ma o 32 damage'a. Wow, kurde, szaleją. Części metalowe. Dobra. Odpalamy. A. Przygotuj więcej. Siema. <laughs> Gin, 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 gin. A, nie żyje, dobra. <laughs> Dobra, wspinajmy się, wspinajmy się. Pink. A tu nic? Serio? Zamknięte. Jak to tak? Dobra, gdzie jest ten... O, tu! Pęk! Ta tu się nie da przejść. Ale dobra, na razie sobie odpuszczę. Nieciu! Hapu! O Jezusie! Cześć, ziomeczki. Stąd, tu? Czemu by nie?
Chociaż teraz mógłbym... Łupu! O, dobra. Mamy to. I mamy to.
Dobra, lampy gotowe.
Więc jesteś gotowy na kolejne zadanie. Lepiej się pośpiesz.
Łupu! Dobra, co my tu mamy? O Jezu! Patam! Kabum! Dobra, daj mi to. Oho! Poszło!
Cholera! Spike, w całej dzielnicy siadł prąd. Co jest grane?
Ech, nie, znowu? Dobra, słuchaj. Niedaleko ciebie jest rozdzielnia. Idź ją sprawdź.
Dobra. To idę ją sprawdzić. Co może pójść nie tak? Wszystko będzie dobrze, prawda? Poza tymi trupami.
No i ta awaria stawia nas w naprawdę ciężkiej sytuacji. Jesteśmy bezbronni, a do tego bezpieczne strefy i niektóre moje pułapki bez prądu są do niczego.
Aha.
Jak najszybciej musimy przywrócić zasilanie.
Dużo butli to jest z gazem. O, cześć. Gaz rurka. Ty, a daj się przeszukać. O, dzięki. Co jest? Oj, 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 oj.
Jezu, co to takiego?
Ciekawie. Chodź. La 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 la. Tu nic nie ma. Nie! Gin! Dobra, mam nadzieję, że mam chwilę. O, dobra. Jezu, ile to trupów. Posprzątałby ktoś tutaj w końcu, a nie. O, tu jest. Quick time event! Boom! A boom! Dobra, powinno być już światełko.
Dobra, włączyłem wszystko z powrotem w rozdzielni. Ale skoro raz było zwarcie,
Dobra, sorry, że ci przerwę, ale zdemontujmy sobie. Takie słabsze, to jest coś słabsze i to jest coś słabsze. To jest słabsze.
to może znów się zdarzyć, nie?
Gazrurka.
Elektrykę zostaw mnie, okej? Ty weź tyłek w troki i dostań się do bezpiecznej strefy. Będziesz tam musiał spędzić noc.
No serio?
Dobra, co my tu mamy? Mistrz. O Jezu. Okej, co ma największy nie damage? Dobra. Zróbmy F6, ulepszenie. I dodajmy tego mistrza. Uuu, dobra. Potwierdźmy. Mamy bardzo dobrą broń. Czy mamy jakieś apteczki do wytworzenia? Tak, na wszelki wielki wolę jakieś apteczki zrobić. Wytrychy raz. I koktajle zrobimy jeszcze, moi drodzy, żeby nie było. Żeby nie było, żebyśmy mieli, żeby później przypału nie było. Dobra, korzystajmy sobie z nowej naszej broni, a teraz uciekamy stąd. Nas tu nie ma, nas tu nie ma. Na kucaku. Ue, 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 ue. Dobra, uciekajmy jak najszybciej. Nie mam kondycji. Aaaa! O Jezu! Nie, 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 proszę mnie zostawić, proszę mnie zostawić, proszę mnie zostawić. Ty mata to. Ty, ja mam pomysł. Hej, hej. Mata. Nikogo? La, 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 jak nikogo, to ja uciekam. O! Co to?
O, w mordę.
Co to było?
Co to kurde było? Doktorze, tu KL Crane.
Kościół cały zielony.
Crane! Jak mogę ci pomóc?
Właśnie widziałem dziwne zombie pokryte zielonymi wrzodami. Zwiało, jak tylko mnie zauważyło. Słyszałeś o czymś takim?
Ech, niestety to za mało informacji. Ale jak zobaczysz następnego, daj znać, dobrze?
Zrobi się, doktorku. A teraz co? Pora się kimnąć. Prześpijmy się do rana, moi drodzy.
Crane, nie śpisz?
No wstałem dopiero co.
Stało się coś niedobrego.
Aha.
Musimy pogadać.
Dobra, daj mi chwilę.
Dobra, to moi drodzy, lećmy do Spike'a. O, tryb współpracy przy okazji odblokowany i tak, moi drodzy, grę będę przechodził z pewną osobą, ale nie zdradzę jeszcze, kto to jest. Odblokowano zawartość dodatkową, fajnie, dzięki. Nie.
Skok na więzienie. Tak, wszystkie DLC-ki, które mam, to mi się teraz odblokowały, także hurra! A najpierw do Spike'a. Przyjdzie to ktoś tu? Teraz by przyszli? Zróbmy trochę hałasu. Nie zakradaj się. Gin. Chodźcie tu. <laughs> Ciekawe, czy mi to da dużo expa. Do kolejki. Do kolejki. Kolejka jest, nie widzisz? <laughs> Nie zakradaj się, mówię. Już, o, halo, ludzie. Breakdance, stop. Jeszcze? Jeszcze będziecie ten? Bem, bem. Holy shit. Dobra, odpalam. Smażcie się. Jeden to coś się dzieje, jak oni tańczą. Ty, dużo was jeszcze tam jest? <laughs> Na to liczę, moi drodzy. Jeszcze siła by się przydała na trzeci level, to wtedy było picobello. Na pewno w nocy będziemy często latać z pewną osobą. W ogóle sprzedam wam, moi drodzy, teraz taki protip. Jeśli przykładowo macie taką hordę zombiaków i chcecie jak najszybciej ich zebrać, to odchodzicie sobie na jakiś kawałek i zbieracie z nich po prostu paczki. Gdzie pojawiają się tu takie białe opakowania. Nie zakradaj się, tak jak to tu macie, prawda? No, widać, że już jakaś część się teraz pojawia, teraz co? Przy okazji my możemy sobie furgonetkę otworzyć za pierwszym razem od razu, bo czemu by nie? I mamy apteczkę, co się nam przyda. Ty, a tu coś mamy ciekawego? Plastik. Coś jeszcze? Plastik, a coś jeszcze? Tu coś jest? Papierosy. Na sprzedaż. I tylko tyle? Dobra. Cześć! Giń!
Mówię gin. O, dajcie mi kasę, bo tu jest jeszcze Polska. Jak śmiesz? Ty też jak śmiesz. Fajnie sobie leżycie, tak. Jak śmiesz? Dobra. O, widzicie, moi drodzy, ile... O Boże, ile paczek. I tylko zbieram. Hajs, papierosy, hajs, papierosy, hajs, papierosy. O, rurka jakaś tam była. Części metalowe. Łe, Jezu. Dobra, z wami się później pójdę przywitać. Siema. Lecimy do Spike'a. Ciekawe, co tam się wydarzyło. Ta zła informacja, o której nam chciał powiedzieć. A przy okazji jeszcze, żebym nie zapomniał. Umiejętność, poziom siły mamy, także wielos. Czy twoje kopnięcie ma 10% szansy na ogłuszenie wroga? O. Albo wielorzut, wyceluj bronią miotaną maksymalnie 3 wrogów, albo znaczy cele, po czym puść przycisk. Na razie zrobimy wielorzut, bo może będę używał takich właśnie noży do rzucania. I wybierzmy sobie ślizg, bo ja chcę między tymi, bo to więcej expa chyba daje. O ile to w ogóle expa daje. Ty! Z powrotem do kanału. Żem otworzył to, rzucił to. Dobra, idziemy do Spike'a. Co ma dla nas Spike? Aha, cześć. Kondycja. Juhu. Dobra. Tryb współpracy, tak, tryb współpracy sobie na razie poczeka. Cześć, Spike.
Crane, na początek świetnie się spisałeś. Jak będziesz czegoś potrzebował, wal do mnie.
Dziękuję.
A na start masz latarkę UV i tego pilota.
Uuu.
Jak wpadniesz na przemieńca, zaświeć diabelstwu prosto w oczy albo zwab do pułapki i uruchom ją pilotem. Jasne?
Jasne.
Robi się.
Doskonale. A teraz do rzeczy. Pomimo twoich starań, misja Breckena zakończyła się fiaskiem.
Świetnie.
Szlak by. Jak się czuję?
Żyję, ale musisz teraz wrócić do wieży. Jade zwołuje wszystkich zwiadowców, to znaczy, że ciebie też.
Uuu. Kolejne punkty doświadczenia. Mamy kolejny poziom. Co ma dla nas Spike? Uuu, kurde, itemy, bogactwo. Plany, umiejętności. O Jezu. Tu poziom przetrwania. Mamy wspomagacze, naucz się albo pakowacz. Naucz się lepiej wykorzystywać miejsce w plecaku. Dobra. Dobra, i co? Zamelduj GR. Aha. Top. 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 O, la, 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 la.
O Jezu! Nie wiem, co się zdarzyło przez chwilę. Juhu!
Tu Crane.
Raportuj.
Możliwe, że za chwilę spotkam przywódcę wieży.
Zrozumiano. Potwierdź jego tożsamość i niezwłocznie się z nami skontaktuj.
Szybka rozmowa i elo, kurde, lecimy dalej. Kurde, tak to można grać, moi drodzy. Dobra. Już broni nie mam. Hej, świetnie. Masz coś dla mnie, gościu? Klucz. O, świetnie. Mogę wytworzyć. O Boże, no tak, zapomniałem, że mam tyle DLC-ków. Tarcze. Mogę dwie apteczki mogę zrobić aż. O kurde, bogactwo.
Czasami czuję, jakby na zewnątrz nie było nic.
Shop, idziemy do sklepu zobaczyć.
Hono, mam
Idę, idę, gościu. 45, 28, 40. Kabel zasilający, aerozol. Dobra, na początku alkohol, baterie, chemikalie, ostrze, aerozol, to. 900 zł mam do sprzedania. O kurde, moi drodzy, jesteśmy bogaci. Sprzedajmy takie ciulowe bronie, jeśli mogę to tak nazwać. To. To. A reszta i w sumie to. Reszta może sobie na razie zostać, bo fajnie, że masz dla mnie ekstra ofertę, ale na razie podziękuję.
dla ciebie ekstra ofertę.
Tu mamy tablicę z zadaniami pobocznymi, jakieś mamy zadania poboczne, ale na razie na górę.
Wygląda na to, że misja Breckena zakończyła się fiaskiem. Jade zwołała spotkanie w wieży. W końcu nadarza się okazja spotkania się z Breckenem twarzą w twarz i potwierdzenia jego tożsamości.
Się okaże zaraz, że Brecken to nie ta osoba, której szukamy. I będzie świetnie. A tu kolejny sklep. Ty, masz coś lepszego? 26. Łe, kurde. Saperkę ma gościu, kurde. A mam 1300 pieniędzy. To jakieś misje poboczne można od ludzi brać, ale na razie to tam. Podziękuję. Na razie wchodzimy do środka.
Crane. Słuchaj, Brecken ze zwiadowcami byli wczoraj po zrzut poza wieżą. Wytracił ludzi przez gryzoni, dał ludziom Raisa się zaskoczyć, zebrał tęgie manto i stracił towar. Teraz chce pójść po następny zrzut całkiem sam. Nie może tego zrobić, a ty musisz mnie poprzeć. Łapiesz?
Na litość boską. Ty się ledwo trzymasz na nogach. Potrzebujemy cię żywego, baranie.
Okej, no to wchodzimy. Bądź pewny siebie. Brecken? Lena?
Może ty do niego przemówisz?
Jade, kto to jest?
Kyle Crane.
Słuchaj, Brecken, tego tylko nam brakuje, żebyś znów tam polazł. Możemy znaleźć inny sposób, bez narażania ciebie. Prawda, Crane?
Dobra, pójdę.
Jasne, tak. Crane mówi, że chętnie pójdzie.
Jezu. Bez urazy, stary, ale jesteś zielony jak szczypior. Nie da się...
Crane da radę. Zacznie to tak, jak należy. Alena ma rację. Potrzebujemy cię tutaj, w wieży, żeby ich przekonać, że to jeszcze nie koniec.
A, szlag. Może jeszcze jedna próba, zanim pójdziemy do Raisa. Ta, okej, działasz. Ruszaj, Crane. Jade, masz chwilę?
Pewnie. Kieruj się na kocioł, zaraz się odezwę.
A co będziemy piścić? <laughs>
Wiesz, jest coś, o czym powinieneś wiedzieć. Brecken nieźle wtedy oberwał. Znacznie gorzej, niż chciałby przed innymi przyznać. Dostał w głowę. Teraz do tego zaczęły mu się ataki. A ja nie mam już Loratraksu.
Chyba nikt już nie ma. Jak zaczęła się epidemia, rozdawali go jak cukierki. Poszło tego w cholerę. Zapasy skończyły się dawno temu.
Tak, to prawda. Skąd to wiesz?
Nieważne.
Co mogę dla ciebie zrobić, Leno?
Na mieście jest facet imieniem Gazi. Nie do końca ma po kolei w głowie, jeśli wiesz, co mam na myśli. Jego matka cierpiała na padaczkę i on co miesiąc przychodził po jej leki. Kobieta nie żyje od 2 lat, ale Gazi nadal chodził do apteki po tabletki dla mamy. Gazi lubi rutynę, a do tego potrafi być bardzo uparty, więc aptekarze po prostu mu je wydawali.
Myślisz, że cały czas zbierał lekarstwa?
Jeśli ich nie ma, to naprawdę nie wiem, skąd jeszcze moglibyśmy je wziąć. Gazi mieszka pod estakadą. A, i nie wspominaj mu o śmierci matki. Nie zrozumie tego.
Aha, rozumiem. Nie wspominać o tym, ale o Jezu, ile mamy misji pobocznych do odebrania. O Jezu, dobra, moi drodzy. W sumie w tym momencie zakończyłem w sumie ten materiał, także co? Dziękuję serdecznie za oglądanie tego odcinka. Pamiętajcie o zostawieniu lajka, komentarza i subskrypcji, żeby być na bieżąco z kolejnymi odcinkami, czy to z Dying Lighta, czy to z kolejnych innych serii. Oraz no, zachęcam do oglądania też innych serii, takie były przykładowo jak Warhammer, Alan Wake, Spider-Man. No i co, widzimy się w kolejnych odcinkach. Ja byłem Dark_Devil_Fenix i do następnego. Siemano!